To Webasto to trup. To Webasto to złom. Tak twierdzi poprzedni właściciel. Ja to Webasto kupiłem. To jest używane Webasto firmy vewor. I chcę osobiście przekonać się, czy słowa poprzedniego właściciela znajdą jakiekolwiek potwierdzenie w moich testach. No to jedziemy. Temat Webasto. Używane Webasto firmy vewor osiem K W. Zaraz Wam pokażę z bliska, co to jest za urządzenie. I teraz tak, rzeczywiście kupiłem używane, było używane przez dwa miesiące, czyli można powiedzieć, że to świeży, nowy sprzęt. Właściciel nie mógł dogrzać swojego garażu, czy tam małego warsztatu i teraz twierdzi, że podobno to straszny pożeracz ropy. Spala około litra na godzinę, a w, w opisie jest napisane, że pół litra. W instrukcji było napisane, że pół litra. Zastanówmy się, jeżeli warsztat ma dwadzieścia pięć metrów i pożera y, litr na godzinę, y, litr na godzinę to mamy, powiedzmy, siedzimy sobie w warsztacie trzy cztery godziny, no to razy sześć, no to mamy dwadzieścia cztery, powiedzmy trzydzieści złotych dziennie, razy trzydzieści dni, prawie tysiąc złotych. To dużo, to rzeczywiście dużo na takie popołudniowe, hobbystyczne, amatorskie spędzanie czasu w warsztacie, czy tam w małym, małym garażu. Przekonamy się, czy to jest kwestia ustawień. Są tutaj, jest tutaj taki panel, w którym można ustawić niektóre funkcje. Mamy do dyspozycji pilot, a ja Wam za chwilę pokażę wszystko z bliska. Już teraz mogę ściągnąć, ściągnąć tą obudowę. O! Jak widzicie, było używane, bo jeszcze jest w nim ropa. Dobrze, poprzedni właściciel chciał się pozbyć, tak jak wspomniałem, a ja potrzebuję proste, y, prosty system ogrzewania mojego ga- garażu. Nie mogę tu wstawić sobie pieca ani rakietowego, ani zwykłego. Y, takie piece tworzyłem, y, możecie to zobaczyć na moich filmach, podpinam tutaj, y, tutaj film. Dobrze, potrzebowałem bardzo taniego systemu grzewczego do mojego garażu, do mojego domku narzędziowego, tutaj, w którym jesteśmy, i wydaje mi się, że Webasto to był bardzo dobry pomysł, ale zarazem chciałbym, żeby to Webasto było urządzeniem oszczędnym, żeby to nie kosztowało ogrzewanie zbyt dużo. Zobaczymy. osiem K W może da radę. Ściany są dosyć dobrze zaizolowane. W ścianach mam tutaj dwanaście centymetrów styropianu, więc myślę, jak na domek narzędziowy to całkiem przyzwoicie. Posadzka betonowa, niezaizolowana. Dobrze, tak jak widzicie, zdjąłem tą obudowę, mamy tu jeszcze trochę ropy, będzie można zrobić odpalenie, ale niestety nie dzisiaj. Dzisiaj chcę się zapoznać z tym wyświetlaczem, z tym panelem sterowania. Nie miałem nigdy do czynienia z Webasto i dlatego chcę zrobić to prawidłowo. Zanim odpalę, chcę się zapoznać z jakąś instrukcją.
Ale pokażę Wam z bliska, co otrzymałem za kwotę. A właśnie, nie powiedziałem, jaka kwota. Kwota to dwieście złotych. Dałem dwieście złotych za Webasto i coś jeszcze, bo w zestawie nie było zasilacza, który był dokupiony przez poprzedniego właściciela. Koszt takiego zasilacza to około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych i dodatkowa rura spalinowa trzymetrowa. Mam pomysł na tą rurę, ten właściciel poprzedni też miał, ale niestety zniechęcił się i nie zrealizował tego, tego pomysłu, więc pokażę Wam z bliska, co tu mamy za urządzenie i akcesoria. Widzicie Webasto firmy vewor. Widać, że troszkę używane, zabrudzone, trzeba trochę wyczyścić. Tu mamy właściwe Webasto, całe urządzenie, a tu mamy zbiornik na paliwo. W niektórych modelach zbiorniki są osobno, ale tu jest ładnie wkomponowany. Tabliczka znamionowa. Nie wiem, czy coś widać. O, tak. Zasilacz, parametry zasilacza, zaraz Wam pokażę. O. Dodatkowa rura spalinowa <clears throat> i stara rura półmetrowa spalinowa. Zobaczcie, przegrzana. Coś tu się wtopiło. Za to wszystko dałem dwieście złotych. No i tutaj jeszcze mamy pa pilot do sterowania tym panelem, który tu widzicie. No dobrze, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dzisiaj tego Webasta nie odpalę. Dzisiaj e, pokazałem Wam, co kupiłem e, i dlaczego kupiłem. E, całe Webasto musi być przeze mnie wyczyszczone, muszę się zapoznać z instrukcją, z, z, jak to ustawić i poczytać troszeczkę w internecie na ten temat. E, w następnym filmie pokażę Wam pierwsze odpalenie. Nie mogę tego zrobić dzisiaj, bo jeszcze muszę znaleźć specjalne miejsce, odpowiednie miejsce dla tego y, urządzenia. Y, no pamiętajcie, że są tu spaliny, jest tu pobór y, powietrza do procesu spalania, więc wszystko musi być jakoś sprytnie zrobione. Na TikToku, w internecie bardzo dużo materiałów na temat tych urządzeń i nie znalazłem jeszcze żadnego, żadnej negatywnej opinii, więc nie wiem, zastanawiam się, dlaczego negatywne opinie ma poprzedni właściciel. Myślę, że, że jak trochę potestuję, to będę mógł się wypowiedzieć sam, sam sobie wyrobię jakieś zdanie na ten temat. Jedną rzecz mogę Wam obiecać. Jeżeli nie będę zadowolony, to powiem Wam dlaczego. Jeżeli to będzie dużo paliło ropy, to ja na pewno Was o tym poinformuję, żebyście nie popełnili takiego błędu i nie kupili urządzenia, które po prostu jest nieekonomiczne. Na ten, na tą chwilę to wszystko. Dziękuję bardzo. Zapraszam na kolejny film i czekam za komentarzami. Czy macie, mieliście do czynienia z tymi urządzeniami, czy macie jakąś radę i jakieś własne spostrzeżenia i opinie na taki system grzewczy w małym domku narzędziowym, który ma osiemnaście metrów kwadratowych. Wigo Serwis T V, pozdrawiam serdecznie, cześć, trzymajcie się, śledźcie mój kanał, zaglądajcie na inne moje filmy.